Tak jeszcze nagrywa, nie gryzie.
Ale przecież idę. Siemanko, ja jestem Ptysław i witam was w dzisiejszym filmie. Właśnie znajdujemy się niedaleko, koło, niedaleko starej strzelnicy, więc zwiedzimy ją sobie dzisiaj. Zobaczymy, jak to wygląda i trochę sobie pozwiedzamy. Także dobrze, lecimy. Tutaj widzicie, macie pierwszy budynek, pierwszą taką wieżę, jaka tutaj była. Tam już się nam wyłaniają kolejne budynki tej strzelnicy. Tutaj macie wyłożone takimi płotami betonowymi. Aha, ale przejdźmy dalej. No dobrze. Opowiedzmy sobie trochę o tym obiekcie. Co tutaj było. Że obiekt ten, ta strzelnica, został zbudowany dla szóstego Warszawskiego Pułku Zmechanizowanego jako następca przedwojennej legendarnej strzelnicy garnizonowej siódmej Dywizji Piechoty, której relikty do dzisiaj znajdują się w Lesie Aniołowskim w Częstochowie. Bo powiedzmy sobie, że jeszcze znajdujemy się w Częstochowie. Jak widzicie, weszłem teraz tutaj do jednego budynku zawalonego. Jak widzicie, no jest to kompletnie zawalone. Może jak to tutaj wygląda? No dobrze. Lecimy dalej z tą historią. I teraz tak. Do początków lat dziewięćdziesiątych strzelnica była użytkowana przez znajdującą się tutaj jednostkę wojskową. Później kaszery zostały przekazane straży pożarnej, a strzelnica została bez gospodarza.
W latach dwa tysiące do dwa tysiące trzeciego dzierżawiła ten teren policja do, do ćwiczeń w szkoleniu, do ćwiczeń w strzelaniu. Szlifowali tutaj swoje umiejętności policjanci z Częstochowy, Kłobucka i Myszkowa, a także pracownicy firm ochroniarskich. Ich, także widzicie, i prawie bym się zabił. Jak za... Nie wiem, na ile to było widać na nagraniu. Jak widzicie, przeszliśmy teraz z tamtego budynku tutaj do następnego. I przez te kamienie to jest bardzo niebezpiecznie, ciężko tutaj chodzić. Więc stajmy sobie tutaj w wejściu. Ustawię wam tutaj na, budy- na ten budynek i słuchajmy historii dalej. W dwa tysiące trzecim roku po, inspek... po inspekcji specjalisty od spraw budowy i wyposażenia strzelnic magistrat nie przedłużył policji umowy, gdyż okazało się, że strzelnica nie spełniała absolutnie żadnych wymogów do użytkowania. I od tamtej chwili ta strzelnica już jest nieużytkowana, czyli od dwa tysiące trzeciego roku. I jak widzicie, w jak krótkim czasie to wszystko może zniszczyć, zniszczyć. Po prostu jest masakra, tu jak widzicie, zaraz wam to pokażę. Bo tutaj zachował się jeszcze nawet daszek. Tam, w tamtym jeszcze budynku na wejściach też jeszcze tutaj był tam zachowany ten daszek. Ale dobrze. Pójdźmy teraz może tam koło tej wieży. Zobaczymy, czy da się wejść tam do środka. Jeżeli nie, gdzie do środka się na pewno da, ale pytanie, czy się da wejść tam na górę. Jeżeli tam się da wejść na górę, to by było fajnie. Zobaczmy sobie. Widzicie? Na górę. I tam w ogóle na górze jest przyczepiona kartka, że teren jest monitorowany i stąd tylko za zgodą gospodarza. Ale jak wiemy, ten teren jest już opuszczony, ogólnodostępny. Jak widzieliście, weszliśmy właśnie do wnętrza tej wieży, a niestety na górę, na górne piętro wejścia nie mamy. Niestety. Jak widzicie, jest to bardzo jest, jest to bardzo zaśmiecone. Także chodźmy dalej. Obejdźmy sobie jeszcze ten teren.
Bo powinny być gdzieś jeszcze tutaj pozycje strzelnicze. I to, to, i to do czego strzelali. Jak strzelnica, to musieli mieć jakieś, jakieś takie punkty. Więc tutaj mamy jak na razie same budynki. Więc zobaczmy, co jest. Tam mamy coś ciekawego. Zobaczmy, co to jest. Widzicie, bardzo, to wszystko bardzo zarośnięte. A tutaj mamy kibelki. Tak to wyglądało. Dobrze, dobrze. Wejdźmy dalej. Wybaczcie, ale nie będę się tam pchał dalej. Wierzcie mi, jeszcze nie miło śmierdzi. Po tylu latach. Tutaj też mamy jakąś taką wieżę. I tak w ogóle na temat tej strzelnicy jest bardzo mało informacji. Stąd też właśnie tak krótka historia przytoczona. Bo niestety informacji na temat tej strzelnicy jest bardzo mało w sieci. A przynajmniej są bardzo ciężkie do znalezienia. Więc jak widzicie, wygląda to właśnie tak. Tutaj mamy jakieś takie bloki. Jak widzicie, opony. Bardzo możliwe, że to właśnie była ta część, gdzie oni tutaj strzelali. Ćwiczyli się w strzelaniu. Spróbuję wejść tutaj na górę, żeby się przypadkiem nie zabić. Przejdźmy kawałek wzdłuż tego muru tutaj. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby iść tam dołem. Spróbujmy wejść tam. Czekajcie. Poczekajcie. Idziemy sobie tędy.
I przedostajmy się jakoś tędy tutaj. Znajdziemy tu jeszcze coś zachowanego, ciekawego. Ciekawego. Tutaj jak widzicie, kończy nam się jeden pas tam tych betonowych bloków. I tam zaraz zaczyna nam się drugi taki sam pas. Zobaczmy. I tam już ma tutaj troszeczkę troszeczkę inne przejścia, wejścia. Tak tutaj wygląda. No dobrze. Wróćmy tam do tych głównych budynków. Gdzie byliśmy. Gdzie byliśmy. I tam się po prostu pożegnamy. Także chodźmy. Jak widzicie, chodziliśmy tutaj tędy, a wyszliśmy tam dalej. Tam dalej. I tutaj widzicie w ogóle mamy takie schodki. Także tutaj też mogli chodzić właśnie tam na górę. I tam, gdzie mieliśmy te metal, te metalowe, mój Boże, betoniste mury, mury z betonu. Tam najpewniej właśnie Była ta główna część, była ta najciekawsza część strzelnicy, czyli tam, gdzie po prostu mogli strzelać i strzelali, ćwiczyli się właśnie w strzelaniu, mogli sobie tam trenować. No dobrze, widzicie, wróciliśmy już tutaj na tę terenę koło tej wieży, więc zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia na następnej wyprawie.